Moje drogie panie, witam Was bardzo serdecznie. Jestem teraz w Avili. Postanowiłam Wam nagrać takiego malutkiego, niedużego vloga i opowiedzieć, jak tutaj właśnie ja spędzam swój czas. Zobaczcie, ja jestem teraz tutaj rano przy takim murze. No, nie wiem, czy dobrze go widać, jest to średniowieczny mur i on dookoła tak tutaj miasto stare otacza. Powiem Wam, że wczoraj właśnie byliśmy na takim spacerze po tym murze. Naprawdę jest pięknie, tyle, że bardzo gorąco. I właśnie o tym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, że teraz jest chyba dziewiąta rano i jest dobrze, jest przyjemnie, ponieważ troszkę właśnie ta temperatura taka tutaj spadła. Ale poprzednie dni już o dziewiątej godzinie było bardzo gorąco, no nie, nie do wytrzymania po prostu, szczególnie na słońcu. I powiem Wam, że to dla mnie jest najbardziej trudne. Ja tutaj nie przyjechałam <laughs> właśnie z tego powodu, że sama zaplanowałam tę wycieczkę, ale dlatego, że tutaj jestem na takim wyjeździe służbowym i no tak mi wypadły po prostu te daty. I powiem Wam, że naprawdę nie oczekiwałam tego i nigdy w swoim życiu też nie czułam takiego gorąca jak tutaj. No, chcę Wam pokazać właśnie, jak teraz jestem ubrana. Mam taką swoją lnianą koszulę i zawiązałam ją tutaj w taki fajny sposób i mam taką też spódnicę. Też e, ona jest z lnu, z MassimoDutti i mam sandałki na sobie. Nie wiem, czy dobrze to wszystko jest widać, ale powiem Wam, że teraz tak czuję się komfortowo. Jednakże jeśli jest um, środek dnia albo nawet dziesiąta, jedenasta, w te dni, gdy właśnie było chyba z trzydzieści pięć stopni na zewnątrz, to wtedy tak ubrano, no być jest niemożliwe, jest zbyt gorąco. Dlaczego? Ponieważ w jedynym miejscu, w którym można przebywać w czasie dnia, już tak zaczynając od dziesiątej, jedenastej godziny, to jest w cieniu. I powiem Wam, że gdy się jest w cieniu, to też się chce mieć jak najmniej na sobie ubrania, tak? Jakieś krótkie shorty, jakiś może top na ramionczkach, żeby się schłodzić w ten moment. A jak już jest się na słońcu, ja powiem Wam, że ja prawie aż nie zemdlałam, mi było naprawdę bardzo tutaj gorąco. I no, nie jest to dobry oczywiście na pewno moment, żeby tutaj zwiedzać. Jednakże Avila, ono, ona jest tutaj dwie godziny drogi mm, autobusem od Madrytu położona. I to jest tak chyba z półtorej kilometra położone nad poziomem morza. Tam już słońce tutaj się pojawia w każdym momencie, czyli ona jest położona wysoko. I dlatego tutaj w nocy jest lepiej. Jest, temperatura w ogóle spada do szesnastu stopni i powiem Wam, że to nie są te szesnaście stopni jak u nas. Jest to o wiele, o wiele cieplej. I można być no po prostu w jakimś żakiecie, takim delikatnym sweterku, w jakimś kardiganie, naprawdę mm, nad ranem, tak powiem Wam, że nad ranem jest najzimniej, a wieczorem mm, nawet o północy można być i z krótkim rękawem, bo wciąż jeszcze ta temperatura się utrzymuje. Wszystkie takie mm, laweczki, które są tutaj, zrobione one na przykład są jeśli z kamienia, no to ten kamień jeszcze jest ciepły aż do północy. Tak się on tutaj nagrzewa na tym słońcu. Powiem Wam, że tutaj jest pięknie wzdłuż tego muru. Tutaj zobaczcie, ludzie sobie przychodzą z rana na spacer, niektórzy biegają też. Pokażę Wam jeszcze, jaki jest tutaj piękny widok. I my tutaj też wczoraj byliśmy wieczorem i oglądaliśmy no, ten piękny krajobraz. Mi się szczególnie właśnie podoba to, że tutaj są takie pola trawy, jakiegoś takiego siana żółtego. Naprawdę ten żółty kolor w krajobrazie jest fantastyczny.
Teraz my idziemy do Muzeum Świętej Teresy. To jest miejsce, w którym ona się urodziła. Tutaj właśnie zbudowano też i kościół, i muzeum. No i zobaczymy, obejrzymy, co tam jest. I zobaczcie, ja idę w cieniu. Naprawdę, nawet jeśli jest jeszcze wcześniej i nie jest aż tak bardzo gorąco, to nie można ryzykować, aby znajdować się na słońcu zbyt długo, no ponieważ już to doprowadza do przegrzania się. I to idziemy właśnie tak tutaj bardzo pięknie, no wzdłuż tego, tego muru, który mówiłam już Wam tutaj wcześniej. Powiem Wam tak, że tutaj klimatyzacja no nie działa tak bardzo dobrze wszędzie jak u nas w Polsce. W ogóle jak w polskim transporcie mocno działa ta klimatyzacja, to tutaj nie do porównania. Oni też nie lubią, gdy ta klimatyzacja jest zbyt mocna, więc ona jest wszędzie taka delikatna albo jej w ogóle nie ma. W naszym mieszkaniu, które ja wynajęłam, no to my nie mamy klimatyzacji. I jest taki nieduży wiatraczek, który może tak powiewać tym powietrzem troszeczkę. Ja czasami tak właśnie się orzeźwiam, ale właśnie tutaj ich sposób na klimatyzację to jest trzymać okna zamknięte i okna mają coś takiego, co izoluje całkowicie na promienie słoneczne, że one nie trafiają do domu. Ja już po tygodniu tutaj, żyjąc w ten sposób, czuję się, jakbym żyła przez cały czas w piwnicy, powiem wam. Ale jeśli nawet przynajmniej troszeczkę otworzę to okienko, tak, to wewnątrz no, wpada tak dużo światła. Widzicie tutaj też to jest bardzo, bardzo jaskrawe tutaj to światło i słońce. Naprawdę daje bardzo dużo światła, takiego pięknego, no i intensywnego, tak, zarazem. Powiem wam też, dziewczyny, że tutaj, no co mi się bardzo podoba, że biją dzwony. Naprawdę nie wiem, powiem wam, że nie biją one co godzinę, a czasami biją na przykład ósma piętnaście dzisiaj, już one dzwoniły tutaj w dzwon. Także o siódmej zaczynając i ostatni raz o dwudziestej trzeciej trzydzieści. Naprawdę, tutaj jest po prostu tak, że jest siesta, więc też wszystkie sklepiki od drugiej trzydzieści do siedemnastej, no od czternastej trzydzieści do siedemnastej nie działają. Po prostu wszyscy gospodarze, no oni idą sobie do domu e, spać, tak? My też śpimy, troszkę wcześniej oczywiście, tak może zaczynając od dwunastej my sobie śpimy i wtedy po prostu odpoczywamy, no bo jest najgorętszy moment dnia. Powiem wam, że tutaj już my wchodzimy przez tę bramę, więc tutaj też samochody wjeżdżają w tę bramę do Starego Miasta, więc taki troszkę tłok się tutaj zrobił. I powiem wam, dziewczyny, że właśnie no ta siesta jest jedynym tutaj ratunkiem na to, aby się uratować od tego gorąca, ponieważ to jest naprawdę trudno, szczególnie jeśli nie ma klimatyzacji. Może gdyby była klimatyzacja, to można byłoby jakoś inaczej się uratować, ale też nie będziesz tak naprawdę chodził, nie będziesz chodziła też po tych uliczkach tutaj w środku dnia. I osób tutaj dużo nie ma, no bo jest bardzo gorąco i od tego słońca tutaj się nie uratujesz, bo zaraz wam pokażę, jakie tutaj są właśnie uliczki. Gdy ja idę na prowadzenie swoich szkoleń, na przykład takimi uliczkami, to się zawsze staram trzymać strony, gdzie jest cień.
Ponieważ dla mnie to jest bardzo <laughs> ważne, żeby się no nie przegrzeć i tak jak wybieram, wiecie, drogę, to zawsze sprawdzam, że aha, tutaj od tego budynku no troszkę pada cień, teraz tutaj wszędzie jest cień, ponieważ jeszcze słoneczko nie jest tak wysoko, ale gdy ono będzie właśnie wyżej, około dwunastej, może pierwszej, drugiej, to po prostu ja sobie wybieram i tak idę czasami bardzo blisko tego budynku, po prostu dlatego, żeby się no nie przegrzeć. I też całkowicie inne tutaj są metody na wytrwanie i na wytrzymanie tego gorąca u mnie niż, niż wszędzie, niż we Włoszech, niż gdzie indziej, gdzie ja bym była na jakichś wakacjach. To jest, że na przykład w cieniu ja też zawsze się staram zdjąć swój kapelusz, ponieważ przynajmniej wtedy no troszeczkę mogę ochlonąć, bo każdy dotyk, każdy dodatkowa taki właśnie falda tkaniny, którą mamy na sobie, no ona powoduje to, że nawet w tym cieniu nie mogę się schłodzić odpowiednio, tak, żeby później móc wytrzymać ten upał. No i nie wiem, czy to są dla Was takie bardzo ciekawe tematy, ale jeśli znajdziecie się w takich upalach, trudnych momentach, no to może te triki też coś pomogą. No miasteczko jest naprawdę bardzo klimatyczne, bardzo piękne. Zobaczcie jeszcze no, z wieków średnich i takie wszystko jest z kamienia. Naprawdę to wygląda fantastycznie. Też pięknie spacerowaliśmy wczoraj sobie po tych murach, tyle że trzeba się wybierać jak najpóźniej. My poszliśmy chyba na siódmą czterdzieści pięć i już było tak, wiecie, gorąco, ale było do wytrzymania, tak, jak dla nas. No i mi wszyscy mówią, że o, ty jesteś z północy, dlatego nie możesz wytrzymać tutaj takich gorących temperatur. My jesteśmy przyzwyczajeni, tak mi wszyscy tutaj mówią. Tutaj przyszliśmy, zobaczcie, to jest ten kościół, na tym miejscu, gdzie się urodziła święta Teresa i tutaj jest klasztor też karmelitów. Widzicie, już troszkę jest tutaj turystów, bardzo troszeczkę i wszyscy z rana. Też o dziesiątej on tutaj się otwiera, troszkę tak powiem wam, mógłby, mógłby to, to wcześniej oczywiście być, ale też jeszcze teraz nie jest tak gorąco, jest jeszcze ok. Też będziemy zwiedzać, tak rozumiem, podziemia, przynajmniej tak czytałam w przewodniku, więc zobaczymy. Jesteśmy tutaj właśnie w muzeum, które jest, jak widzicie, pod ziemią, takie krypty do zwiedzania. No, miejsce, w którym się urodziła święta Teresa. Właśnie tutaj stworzono takie muzeum. Też gra muzyka, naprawdę klimatycznie robi wrażenie. My sobie spacerowałyśmy i zobaczcie, tutaj taki ryneczek. Bardzo niespodziewanie. Tutaj dużo wszystkiego, jakieś tutaj przyprawy, warzywa. Też widziałam osoby, które niosły właśnie wszystko w takich zielonych workach. Stąd. Piękne miejsce.
El viernes fuimos fui ahí y no estaba. Ah, estaría mi compañero. Buenos días. ¿Qué más?
Tak sobie spacerujemy tutaj i znowu jesteśmy przy katedrze. Naprawdę wewnątrz jest bardzo pięknie i warto zwiedzić. Piękne są też obrazy, płaskorzeźby, naprawdę wszystko na bardzo wysokim poziomie. Tak wyglądają tutaj te uliczki. No dzisiaj jest dużo ludzi, no bo miasto budzi się rano, chociaż już jest prawie jedenasta. I my usiadliśmy tutaj w takiej kawiarni. Zobaczcie troszkę, żeby się napić kawy. I już wam pokazuję, zobaczcie, dwie kawy i z takim croissantem. Zobaczcie, jak nam pani podała z widelcem i nożem, tak wetknęła. No. Pięknie tutaj, naprawdę bardzo klimatycznie się siedzi. Bardzo jest takie fajne uczucie starego miasta. Troszkę jak w Wilnie też. No oczywiście nie tak samo jak w Wilnie, bo tutaj jest takie bardziej y, miasto ze średnich wieków, no ale naprawdę bardzo przyjemnie. I już jest dość ciepło. Jesteśmy w cieniu, ale czuję się naprawdę, że jest dość ciepło. I zobaczcie, też osoby przychodzą tutaj, żeby się napić kawy. Naprawdę takie miejsce, znaleźliśmy taką kawiarnię, która wygląda naprawdę bardzo lokalnie. Że tutaj po prostu przychodzą osoby, które mieszkają obok i przychodzą tutaj na śniadanie. I dziewczyny, ja już jestem tutaj w mieszkaniu i chcę właśnie wam pokazać, co ja miałam na uwadze, jak właśnie wyglądają tutaj te okna. Zobaczcie, że okno ma tutaj taką część, która jest no osobna. Tutaj trudno mi to pokazać, ale zobaczcie, tutaj może będzie lepiej widoczne, że całkowicie zasłonięte jest. I jak ja zamykam, to jest całkowita noc w pokoju. I to jest ta część, którą można oczywiście otworzyć. Tutaj o właśnie troszkę widoczne, że tam jest wewnątrz takie drewno, które właśnie, że odbija tutaj nam te promienie słoneczne. I jak widzicie, na przykład tutaj dom naprzeciwko też oni mają rolety i całkowicie są one zamknięte, bo już są przygotowani na najgorętszy okres i porę tego dnia. To już teraz jest dwunasta. Kolejna bardzo ciekawa rzecz, że tutaj bardzo szybko wszystko schnie. Ja po prostu uwielbiam tutaj <laughs> robić pranie, już sobie wszystko wyprałam, co tylko mogłam, ponieważ zobaczcie, ja tak tutaj wywiesiłam teraz ręcznik, a wcześniej ja tak wyprałam właśnie swoją koszulę, powiesiłam ją i w ciągu godziny ona była już sucha, tylko kołnierzyk taki był delikatnie wilgotny. To jest Bardzo niewysoka wilgotność, też pocenie się jest o wiele mniejsze niż do porównania z tym, co mamy w Warszawie. Więc naprawdę tutaj jestem pod wrażeniem. Tutaj naprawdę robić pranie to sama przyjemność. I trzecia ciekawostka, którą Wam pokażę, to zobaczcie, jakie tutaj są malutkie okienka. To jest takie tylko okno w sypialni. I zobaczcie, dokąd właśnie tutaj ono nam wychodzi, jaki mamy widok. No i jak widzicie, nie wiem, czy dobrze to jest widoczne, ale widok jest donikąd, tam nic nie ma. No i widok jest na dom naprzeciwko. W ogóle oni tutaj budują tak w ten sposób te domy, że zobaczcie, jest po prostu no taka dziura, nie wiem, to chyba żeby utrzymywało ciepło. A to jest nasze okienko do łazienki też. No i malutkie bardzo okienka. Zobaczcie, tu są sąsiedzi nasi. Tak to wygląda. I to tyle na dziś z moich przygód i doświadczeń w Avili. Mam nadzieję, że spodobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to obowiązkowo daj mi o tym znać w komentarzu, ponieważ powiem Wam, że nagrywać takie wideo jest dla mnie dość trudne i jeśli nie jesteście aż tak bardzo zainteresowane, to wtedy po prostu będę tego robiła mniej, ale bardzo się też starałam, aby po prostu no, przybliżyć dla Was, jak inaczej można żyć, jak tutaj inaczej właśnie ludzie też żyją i wszystko dookoła jak wygląda. Na zakończenie też jeszcze powiem Wam, że uwielbiam tutaj po prostu jeść jamón ibérico, taką szynkę iberyjską właśnie. Bardzo jest smaczna, szczególnie taka bardziej, taka bardziej wyschnięta, tak bym ją nazwała. Często podają właśnie takie malutkie kawałeczki w restauracji i można sobie no, wieczorem przed kolacją coś takiego fajnego zjeść, albo jako przekąska w ciągu dnia. Więc jeśli będziecie w Hiszpanii, to naprawdę serdecznie to polecam. Dobra dziewczyny, to tyle na dziś. Bardzo dziękuję za oglądanie i będę bardzo serdecznie witała każdy like i każdy komentarz. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych wideo. Pa, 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 pa.